Cześć, nazywam się Martyna Raduchowska. Moja najnowsza powieść pod tytułem Czarne Swiatła Łzy Mai to cyberpunkowy kryminał. Mamy rok dwa tysiące trzydziesty siódmy, zaawansowane technologie, sztuczną inteligencję, cyborgi, androidy, wszechobecną kontrolę obywateli. Mamy również mordercę, który pozostaje nieuchwytny dla systemów bezpieczeństwa, przez co policjanci są zmuszeni do nieoczekiwanego powrotu do tradycyjnych metod śledczych. Główny bohater to Jared Quinn, który jest porucznikiem w Wydziale Zabójstw i to właśnie on prowadzi dochodzenie w tej tajemniczej sprawie. Przy okazji przechodzi poważny kryzys tożsamości, ponieważ z jednej strony jest gorącym przeciwnikiem technologicznej rewolucji, a z drugiej, wbrew własnej woli, został zamieniony w cyborga. Gdzie leży granica między maszyną a człowiekiem, między życiem realnym a życiem cyfrowym? Jak możemy odróżnić prawdziwą osobowość, której nieobce są emocje, kreatywność i intuicja, od algorytmu, który został zaprogramowany do symulowania ludzkich odruchów? Między innymi na takie pytania starałam się odpowiedzieć na kartach tej powieści. Jeśli chcielibyście poznać więcej szczegółów, dowiedzieć się jeszcze przed premierą, kim jest tytułowa Maja, gorąco zachęcam Was do przeczytania fragmentu książki, który możecie znaleźć na Facebooku albo na profilu wydawnictwa Fabryka Słów, albo na mojej oficjalnej stronie autorskiej. Gorąco polecam i życzę fantastycznej lektury.